Siema bracia, dzisiaj postaram się odpowiedzieć na pytanie REPO czy LETHAL COMPANY. Zobaczymy, czy REPO jest lepsze, czy od LETHAL COMPANY. Na koniec yy, złożę swoją opinię, bo, Leta, bo REPO, REPO dopiero wyszło, REPO wyszło miesiąc temu, a ta gra jest świetna. Będzie dodawane do nich, do niej dużo update'ów, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zaczniemy chyba o sensie gier. I zaczniemy sobie od LETHAL COMPANY. Fabuła gry została osadzona w dalekiej przyszłości, w której ludzie skolonizowali kosmos. Wciela... Gracze wcielają się w złomiarzy, którzy pracują dla tytułowej firmy, czyli firmy LETHAL COMPANY. Zdań, zadaniem, pos-, y, zadaniem graczy jest odzyskanie cennych przedmiotów z opuszczonych placówek znajdujących się na różnych księżycach. Mamy kilka księżycy, nie pamiętam już ich nazw, bo dawno nie grałem w tą grę. Teraz przejdziemy do REPO. REPO przenosi nas do świata, w którym ludzkość przepadła, w sensie upadła. Miejsce ludzkości zajęły roboty oraz wszelkie potwory. Gracze wcielają się w roboty, a zadanie graczy polega na lokalizowaniu i zdobywaniu cennych pozostałości po dawnej cywilizacji. REPO ma chyba trzyma poziomy, będzie czwarty w update'cie, więc będzie film z update'u jakby co. Więc oczekujcie plusów oraz minusów. Zaczniemy sobie od LETHAL COMPANY. Plusy LETHAL COMPANY to atmosfera, ponieważ tam atmosfera jest intensywna i przerażająca. Kooperacja, możliwość gry z przyjaciółmi, może być jakieś fun momenty w Lethalu czasami. Wyzwania. Plusami są wyzwania. Wyzwania tygodniowe. Bardziej o to chodzi. To jest świetna opcja w Lethalu. W zadaniach tygodniowych jest po prostu tak, że musicie zebrać jak najwięcej. Nie macie kwoty, nic. Po prostu macie jakąś planetę, dużo potworów i duży poziom trudności. To jest zajebiste. Plusem jeszcze jest unikalna mechanika. Mechanika LETHAL COMPANY może być świeżym doświadczeniem dla niektórych graczy, więc to jest plus. Przejdźmy do minusów. Pierwszym minusem to problemy techniczne. Niektórzy gracze mogą doświadczyć błędów lub lagów, co może wpływać na rozgrywkę. Drugi minus – krótkotrwałość. W zależności od trybu gry niektóre sesje mogą być krótkie, co może pozostawiać niedosyt. Właśnie chodzi o to, że albo krótkie z tego względu, że umieracie od razu i tylko patrzycie, jak wasi koledzy grają, albo krótkotrwałość z tego, z tego względu, że to łatwo po prostu umrzeć. Tam jest mega duży poziom trudności, nie da się zmniejszyć poziomu trudności. Minusami też są wyzwania. Też są minusami, ponieważ mogą być zbyt trudne dla niektórych graczy. To w sumie tyle z minusów. Przejdziemy sobie do plusów i minusów REPO. Unikalna mechanika REPO wprowadza interesujące mechaniki, w sensie chodzi o te łapanie, odwracanie, przyciąganie i tak dalej. Atmosfera. No to atmosfera w REPO jest też mroczna, napięta i dodaje emocji do rozgrywki. Oraz możliwość eksploracji, ponieważ REPO to jest gra, którą e, pokochają miłośnicy horrorów, ale także, ale także gracze, którzy lubią grać w gry, w których trzeba eksplorować, bo w REPO jest duża mapa, więc można dużo eksplorować. No bo gra pozwala nam na odkrywanie różnych lokacji, co może być satysfakcjonujące po prostu dla niektórych graczy. Minusem są problemy z płynnością, ponieważ niektórzy gracze mogą napotkać problem z wydajnością, co ma wpływ na komfort grania. Także minusem REPO jest krótkotrwałość. Gra może być stosunkowo krótka, co może rozczarować niektórych graczy, którzy na przykład przychodzą z jakichś, nie wiem, nie wiem, content warningów, przychodzą na REPO, bo w content warning nie, nie tak łatwo umrzeć. Fabuła REPO skupia się na robocie, na postaci robota, który musi zbierać cenne przedmioty i oddać je do punktu ewakuacji. Fabuła Lethal Company yy, no to opowiada o grupie ludzi, którzy pracują jako złomiarze w tytułowej firmie i muszą zbierać złom oraz uważać na różne niebezpieczeństwa. Rozgrywka. No to w REPO koncentruje się na eksploracji i unikaniu niebezpieczeństw, przez co gracz musi często działa sam. Lethal Company, rozgrywka w Lethal Company zazwyczaj skupia się na współpracy, gdzie gracze muszą współpracować, aby przetrwać. Może być więcej akcji i interakcji między graczami. Atmosfera. Atmosfera w REPO. Mroczny klimat z silnym naciskiem na horror i napięcie. Dźwięki i wizualne efekty tworzą atmosferę niepokoju. Atmosfera w Lethal Company również ma mroczny klimat, ale z większym naciskiem na elementy współpracy i rywalizacji między graczami. Potwory i zagrożenia w REPO. Gracz musi unikać yy, różnych potworów i zagrożeń, które mogą pojawić się w trakcie gry. Potwory i zagrożenia w Lethal Company W grze mogą występować różne niebezpieczeństwa, a gracze muszą być czujni i strategizować, aby przetrwać. Styl graficzny w REPO może mieć unikalny styl artystyczny, który dodaje charakteru. Styl graficzny w Lethal Company również może mieć charakterystyczny styl, ale różni się od REPO w, w sposobie prezentacji. Moim zdaniem obie gry mają swoje unikalne cechy, więc wybór zależy od tego, co bardziej Was interesuje. Samotna eksploracja w mrocznej atmosferze, czy współpraca z innymi graczami w niebezpiecznym środowisku. No i dobra. Myślę, że to by było w sumie na tyle. Moim zdaniem. Moim zdaniem REPO jest odrobinę lepsze od Lethal Company. Ale ten wybór zostawiam dla Was. Dobra. Następny film w sobotę o dwudziestej. Trzymajcie się i cześć.